Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich w kolejny czwartek w spokoju nauczycielskim. Mam zaszczyt poprowadzić dzisiaj spokój nauczycielski dla Państwa. Nazywam się Magda Ostrowska, jestem certyfikowanym edukatorem pozytywnej dyscypliny wczesnego dzieciństwa, certyfikowanym edukatorem pozytywnej dyscypliny dla rodziców oraz certyfikowanym edukatorem pozytywnej dyscypliny w klasie, czyli dla nauczycieli. Oprócz tego jestem trenerem myślenia krytycznego i czynnie działającym nauczycielem. Dzisiejszy temat, który postanowiłam podjąć w spokoju nauczycielskim, to klasowy błazen a grzeczna dziewczynka, czyli o etykietowaniu, które jest ewidentnie sprzeczne z edukacją, z procesem nauczania. <clears throat> Czym w ogóle jest etykietowanie? Z jednej strony jest nam absolutnie niezbędne do funkcjonowania, jest zjawiskiem ekonomii percepcyjnej. Dużo łatwiej nam się poruszać po tych szufladach, w których mamy pochowane różne cechy dotyczące danego zjawiska. <clears throat> Nie musimy za każdym razem poznawać tego wszystkiego na nowo. A więc w momencie, kiedy mówię grzeczna dziewczynka, my już od razu wiemy, co to za uczennica. Potrafimy sobie dorobić, nadbudować jakby całą resztę obrazu jednostki, całą resztę obrazu tej osoby. Jeśli powiem klasowy błazen, każdy z nas umiałby od razu wypisać różne cechy, które z automatu przychodzą nam do głowy i prawdopodobnie w wielu wypadkach byłyby one zbieżne ze sobą. Mielibyśmy takie same podobne bardzo skojarzenia. No i jak to w ogóle wpływa na proces edukacji? <clears throat> Potrzebujemy takiego schematycznego poruszania się po świecie i z drugiej strony jest ono niezwykle szkodliwe dla naszych uczniów. Nie dość, że to my oddziałujemy, zaburza to relacje na płaszczyźnie nauczyciel-uczeń, na płaszczyźnie uczeń-uczeń i jeszcze na płaszczyźnie nauczyciel-rodzic. W momencie, kiedy ta etykieta wdziera się w przestrzeń szkolną, młody człowiek, jeżeli mamy na myśli ucznia, młody człowiek dostaje od nas ładunek taki na całe życie. To tak jakbyśmy mu przykleili na czoło etykietę i szedłby z nią przez całe życie. Nie dość, że wszyscy dookoła widzieliby, kim on jest i kojarzyli go od razu, otwierałaby się szuflada z tymi wszystkimi cechami dotyczącymi danej etykiety, to jeszcze on sam może w to uwierzyć i działać właśnie w zgodzie z etykietą. Pozytywna dyscyplina zajmuje się etykietowaniem uczniów oraz wpływem na uczniów i w czasie warsztatów z pozytywnej dyscypliny prowadzimy takie ćwiczenie, które w bardzo obrazowy sposób <clears throat> pokazuje, co robi etykieta z innym człowiekiem.
Ćwiczenie, może nie będę teraz już całego ćwiczenia opisywać, ale w skrócie polega na tym, że etykietujemy uczestników tego ćwiczenia. Nikt z uczestników nie może wymienić tego słowa, czyli no, etykiety znamy różne, tak? Jest to z przestrzeni takiej typowo szkolnej, grzeczna dziewczynka, błazen klasowy, głupek, zdolny, ale leń, aniołek, no, pewnie mnóstwo przyszłoby nam do głowy takich etykiet. I ćwiczenie polega na tym, żeby danej osobie utwierdzić ją w tym przekonaniu, że właśnie taką etykietę ma, jest właśnie taka, lub odwrotnie wybić ją z tego przekonania, nie używając w ogóle słowa znajdującego się na etykiecie. I okazuje się, z moich doświadczeń przynajmniej, ale podejrzewam, że większość edukatorów ma podobne doświadczenia, że osoby, które dostały etykietę, mimo że w ogóle jej nie usłyszały jak brzmienia tej etykiety, doskonale wiedziały, potrafiły rozróżnić. U mnie na szkoleniach sprawdza się to w 99%, gdzie potrafią osoby odróżnić, która etykieta była zła, która była dobra. Mało tego, potrafią dokładnie lub w bardzo zbliżony sposób odczytać, co było napisane, opowiedzieć, co było napisane na etykiecie, mimo że nikt tego słowa nie wyartykułował. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że my również zaetykietowane dzieci dokładnie umacniamy je w tej etykiecie. Nie musimy używać do ucznia słowa ty jesteś mądry, ale leń, choć zdarza się czasami, ale wcale nie musimy tego używać. Przecież nie mówimy do ucznia ty głupku albo ty leniu, ty błaźnie klasowy i tak dalej. A mimo wszystko swoimi gestami, mimiką ciała, mimiką twarzy i formułujemy komunikaty w taki sposób, że ta osoba doskonale wie, kim dla nas jest. Oczywiście ma to swoje ogromne skutki. W psychologii istnieje coś takiego jak efekt Pigmaliona, czyli tak zwana samospełniająca się przepowiednia. I okazuje się, że nie jest to niczym innym jak tym, że to, jak nas zaetykietują, jakby nie dzieje się żadna magia, żadne czary mary, tylko po prostu nasze zachowania, zachowujemy się w ten sposób, żeby spełnić oczekiwania innych osób, które doskonale znają tę etykietę, które czegoś od nas już oczekują i my jakby próbujemy to spełnić. I teraz jest to niezwykle związane z etykietą, bo teraz jeśli... Jeszcze jedno. Efekt Pigmaliona może przejawiać się w dwóch aspektach. Tak zwany diabelski efekt halo i anielski efekt halo. Diabelski efekt halo to właśnie te złe etykiety na podstawie pierwszego wrażenia Natomiast anielski efekt halo to dobre etykiety na podstawie pierwszego wrażenia. Czyli jeśli na przykład ocenimy kogoś, jakiegoś ucznia, który wydaje nam się, że jest inteligentny na samym początku, przy pierwszym kontakcie, to od razu za tą cechą idą kolejne cechy dla tego ucznia, że prawdopodobnie wyobrażamy sobie, że jest również miły, uprzejmy, kulturalny i tak dalej. I tak samo, jeśli jakiś uczeń w klasie jest rozgadany i mówimy, że to jest prawdziwa gaduła, to jednocześnie mogą iść za tym takie skojarzenia jak zapominalski, nieuk i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście takie etykietowanie zaczyna się już niestety odkąd dziecko zaczyna tak naprawdę swoje pierwsze kroki w placówkach oświatowych. Od przedszkola, a czasem już od żłobka. Takie etykiety zostają z człowiekiem na całe życie i niejednokrotnie mają ogromny wpływ na to, co człowiek czuje, co myśli o sobie i jakie w przyszłości podejmie decyzje. Walczymy z takimi przekonaniami o sobie przez całe życie i bardzo trudno wybić później młodego człowieka, każdego człowieka tak naprawdę, z myślenia o sobie właśnie w ten sposób. O ile uświadamiamy sobie jeszcze, że tak jesteśmy zaetykietowani, że w ten sposób działamy, to możemy z tym świadomie walczyć, ale niejednokrotnie bywa tak, że w ogóle nie mamy na tym świadomości. I teraz dlaczego w ogóle dzisiaj o tej etykiecie i dlaczego ma to wpływ na edukację w przestrzeni szkolnej? Otóż okazuje się, że o ile wydaje nam się, że ta etykieta negatywna, czyli ten diabelski efekt halo, jest jakby z gruntu niewłaściwa i nie powinno tak być, o tyle jeszcze na te dobre etykiety przymknęlibyśmy oko. Otóż te etykiety pozytywne działają dokładnie w ten sam sposób, mają dokładnie takie same oddziaływania na uczniów, jak i te negatywne. Wyobraźmy sobie teraz uczennicę, która ma bardzo dobre serduszko, zawsze się podzieli ze wszystkimi, jest naprawdę dobrą uczennicą. I ta dziewczynka wewnętrznie prawdopodobnie będzie cały czas czuła potrzebę podzielenia się z kimś, mimo że czasami nie będzie miała na to ochoty. Więc jak możemy mówić tutaj o asertywności, o dbaniu o własne granice i o siebie? Jest to z gruntu już w sprzeczności stoi ze sobą. Jeżeli takiego ucznia zaetykietujemy, że jest mądrą dziewczynką, zawsze jej się wszystko, zawsze jest przygotowana, bardzo obowiązkowa i tak dalej, i tak dalej, to co się dzieje z takim dzieckiem w momencie, kiedy czegoś zapomni, kiedy się czegoś nie nauczy, kiedy okaże się, że czegoś nie rozumie?
W tym momencie powodujemy, pomijając to, że ogromny stres u ucznia, frustrację, jakieś napięcie emocjonalne, które towarzyszy przez większą część dnia pewnie w szkole, bo w każdej chwili może zostać takie dziecko przyłapane na tym, że jednak czegoś nie umie, no to znowu nie dajemy prawa do błędu. Jeśli nie dajemy prawa do błędu, no to jak możemy mówić o tym, że tak naprawdę błędy są okazją do nauki, jak mówi nam pozytywna dyscyplina, i to w zasadzie te błędy powinniśmy pielęgnować i skupiać się na nich, bo one nam najwięcej pokazują, dają nam najwłaściwszy obraz do tego, żebyśmy określili kierunek dalszej pracy. Co się dzieje z etykietowaniem, kiedy na przykład przekazujemy sobie, załóżmy, z jednego poziomu edukacyjnego na kolejny. Jesteśmy w pierwszej klasie szkoły podstawowej, edukacja wczesnoszkolna, dostajemy dzieci, załóżmy, że z tej samej placówki i robimy wywiad z nauczycielem z edukacji przedszkolnej. I dowiadujemy się, oczywiście robimy to w dobrej wierze po to, żeby mieć jak największe informacje o danym uczniu, żeby móc nasze działania dydaktyczno-wychowawcze zoptymalizować wobec danego dziecka. No i co się dzieje? Słyszymy, no ta to jest właśnie taka grzeczna dziewczynka, a ten to jest nieśmiały i tak dalej, i tak dalej. Chrońmy się przed tym, dlatego że nam też ciężko potem wyjść z tej etykiety, z myślenia o kimś w taki sposób. Oczywiście zbierajmy informacje, jednak starajmy się nie etykietować, skupiać się tylko na faktach. To samo się dzieje w momencie, kiedy rozmawiamy, nauczyciel z klasy trzeciej edukacji wczesnoszkolnej porozumiewa się z nauczycielami kolejnego etapu, z nauczycielami z czwartej klasy. I dzieje się dokładnie ten sam proces. Nauczyciel, który przejmuje nasze dzieci, jeżeli przekażemy mu takie etykiety, dokładnie w ten sam sposób będzie działał z naszymi dzieciakami, być może nie dając im szansy na rozwój, bo właśnie tak my zaetykietowaliśmy uczniów, a nie inaczej, lub ograniczając im prawo do błędu. I z jednej, i z drugiej strony jest to szkodliwe. A co w momencie, kiedy dziecko jest zaetykietowane złą etykietą, na przykład właśnie ten błazen klasowy, czy głupek klasowy, pajac i tak dalej. I pozytywna dyscyplina mówi o tym, że każdy człowiek, każde dziecko potrzebuje, ma poczucie przynależności i znaczenia. Czyli chce się czuć, ma ogromną potrzebę poczucia się ważną częścią czegoś, przynależności i znaczenia.
Tworzymy różne społeczności. W klasie oczywiście jest to nasza społeczność, w której również dziecko potrzebuje czuć się przynależne i ważne w tej klasie. Więc co w momencie, kiedy takie zaetykietujemy? Dodając do tego, że każdy uczeń potrzebuje, każdy człowiek potrzebuje osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie, no to jak w pewnej bajce zostało powiedziane, zacytuję, skoro mam być zły, to będę w tym najlepszy. I zupełnie niechcąco, zupełnie nie uświadamiając sobie sytuacji, co może powodować etykieta, generujemy sobie trudne sytuacje wychowawcze lub trudne sytuacje edukacyjne z uczniami. Co w takim razie zrobić, żeby uniknąć takiego etykietowania? Pozytywna dyscyplina mówi o tym, żeby komunikaty do dziecka były stosowane, były oparte dokładnie na faktach i na umiejętnościach danego dziecka. A więc, jeśli dziecko zrobiło jakieś zadanie prawidłowo, to nie mówimy jesteś mądrym chłopcem, jesteś mądrą dziewczynką, tylko to zadanie wykonałeś bezbłędnie na przykład, albo tu w tym zadaniu zrobiłeś 7 przykładów dobrze. Oczywiście z nastawieniem na to, że przyłapujemy się na dobrym, a nie wyszukujemy same błędy. Kiedy na przykład dziecko zaczyna sprzątać klasę albo pomogło koleżance, koledze w wykonaniu jakiegoś zadania zupełnie z wewnętrznej potrzeby, nie mówmy jesteś pomocny, pomocna, jesteś koleżeński, koleżeńska, tylko to było koleżeńskie, to było pomocne. Skupmy się na zachowaniach. Najważniejsze jest w tym, żeby nie stawiać znaku równości między zachowaniem dziecka a dzieckiem, bo wtedy wchodzimy bardzo łatwo właśnie w etykietowanie. Bardzo ważne jest, żeby te dwie sprawy oddzielić. Oczywiście im później zaczynamy, tym jest trudniej. Natomiast w momencie, kiedy dzieci zaczynają swoją edukację albo w momencie, kiedy współpracujemy z rodzicami, idziemy jednym frontem, wspólnym frontem, wspólnie mamy podjęte oddziaływania wychowawcze, jest nam o wiele łatwiej. Dzieci na początku się dziwią, nie do końca rozumieją takie komunikaty, zwłaszcza te dzieci, które zostały już przyzwyczajone do jakiejś etykiety. Natomiast z mojego doświadczenia wynika, że to działa, dzieci dużo chętniej podejmują takie działania, no i nie są one destrukcyjne, nie wkładają dziecka w te szuflady. Co się dzieje w takim razie z edukacją? Jaki wpływ ma etykietowanie na edukację, na podejmowanie działań?
Przytoczę może takie badania, które były prowadzone przez Carol Dweck, gdzie przebadała dwie grupy osób. Jedna grupa i druga grupa otrzymała takie same zadania, o takim samym stopniu trudności. Pierwsza z grup była potraktowana, informacja do pierwszej z grup po wykonanych zadaniach była przekazana w formie etykiet, że to było wspaniałe, mądre i tak dalej, i tak dalej. Drugiej grupie komunikaty zostały przekazane właśnie oparte tylko na umiejętnościach i na faktach, czyli oddzielona została osoba od umiejętności. I o ile ten pierwszy etap był bardzo podobny w wykonywaniu zadań i osiąganych efektach, o tyle druga tura, gdzie zadania były kolejny raz przedstawione danej grupie, to te osoby, które były etykietowane, okazało się, że mają ogromne trudności z podjęciem zadań, które mogłyby być dla nich wyzwaniem, w których mogłyby się czegoś nauczyć, poszerzyć swoje horyzonty. Dlatego, że obawiały się, że jeśli były mądre, a teraz popełnią błąd, no to tym samym, skoro nie mądre, no to głupie. Skoro sobie z czymś nie poradziły, to nie potrafią sobie z tym poradzić. Gdzieś tam ta etykieta już tym osobom zostaje. Więc co się dzieje z takimi osobami? Podejmują mniej wysiłku, podejmują się działań, które prawdopodobnie zapewnią im sukces, a więc działań, które nie wymagają kreatywności, nie wymagają poszukiwania i rozwijania swoich umiejętności, czyli takie typowe nastawienie na sukces. Natomiast druga grupa wykazywała dużo więcej otwartości na trudne zadania, na podejmowanie nowych wyzwań i zgłębianie tematu, czyli rozszerzanie umiejętności i wiadomości w danym zakresie. Kolejnym etapem było podanie obu grupom bardzo trudnych zadań, które przysparzały dużo trudności jednej i drugiej grupie. Pierwsza grupa niemalże nie podjęła się wykonania tych zadań, przy czym oszukiwała w swoich wynikach, a więc takie etykiety powodują gdzieś tam kłamanie, bo żeby zachować etykietę, która nam się podoba, z którą czujemy się dobrze i chcemy dążyć, żeby pozostała przy nas, skłania do kłamstwa, jak się okazuje. Badania wykazują, że takie etykiety, skutki takiego etykietowania to między innymi kłamstwo i oszukiwanie. Natomiast kolejna grupa poszukiwała, popełniała błędy, szukała dalszej drogi do rozwiązania takich zadań. I co jeszcze się okazało? Że ta pierwsza grupa, wracając znowu do tych najprostszych zadań, już nawet z nimi nie potrafiła sobie poradzić poprzez etykietowanie. No i zmierzając już do końca, co robić jeszcze, żeby nie etykietować?
Bardzo często zdarzają nam się, o tak jak teraz powiedziałam, bardzo często, ty zawsze, ty nigdy, jak zwykle Franek, jak zwykle Kasia i tak dalej, i tak dalej. Strzeżmy się takich komunikatów. One też powodują, że zamykamy dzieci w bańce określonych komunikatów. Nie muszę chyba mówić, że na płaszczyźnie uczeń-uczeń uczniowie są świetnymi obserwatorami, zwłaszcza ci mali uczniowie w pozytywnej dyscyplinie. Alfred Adler i prywatna logika Alfreda Adlera mówi nam o tym, że dzieci właśnie są bardzo dobrymi obserwatorami, natomiast kiepskimi interpretatorami. I one bardzo dobrze wiedzą, nie musimy wypowiadać, tak jak mówiłam na początku, zupełnie tego słowa etykietującego dane dziecko. One doskonale wiedzą, o co chodzi i potrafią wejść w tę rolę i utwierdzić pozostałe dzieci w tym. Oczywiście to generuje różnego rodzaju konflikty, złośliwości, brak współpracy, brak integracji. A więc całą plejadę negatywnych konsekwencji. Do etykietowania, z etykietowaniem bardzo zbliżone są oceny i pochwały, więc starajmy się to wszystko oddzielać od ucznia. Uczeń to jedno, a jego umiejętności to drugie. Spróbujcie zrobić sobie takie doświadczenie. Przez jakiś czas starajcie się nazywać zachowania dzieci, a nie, że one są tymi zachowaniami. A więc to było koleżeńskie, co zrobiłeś, to była właściwa decyzja, to było pomocne i tak dalej, i tak dalej. Bez określania uczniów. Obyśmy jak najmniej w klasach mieli klasowych błaznów, grzecznych dziewczynek, pilnych uczniów. Tego nam życzę z całego serca. Życzę dobrej nocy. Pozdrawiam.